Jestem w tej chwili na ulicy Legionów Polskich. Jestem przede mną Dąbrowska Sztygarka i będę teraz skręcał w ulicę Kondratowicza. W ulicę Kondratowicza, na której to ulicy zmieniono w ostatnim czasie organizację ruchu. Ulica Kondratowicza, podobnie jak równoległa do niej po drugiej stronie Sztygarki ulica Szkolna, stały się drogami jednokierunkowymi. Chciałbym powiedzieć, wreszcie się stały drogami jednokierunkowymi, bo tutaj, jak widzimy, jest bardzo duży miszmasz, jeżeli chodzi o parkujące pojazdy. Jak widzimy, jeszcze zdarzają się pojazdy ustawione w drugą stronę. Dzięki temu, że będziemy mieli tutaj ruch jednokierunkowy, tak naprawdę te pojazdy stojące tak po jednej, jak i drugiej stronie, no one nie będą w jakiś tam sposób przeszkadzać, utrudniać tego, tego ruchu tutaj w tym miejscu. Dotychczas tak było. Było bardzo ciężko tutaj, tym bardziej, że droga, droga przecież na wzniesieniu. Oczywiście od strony ulicy Dębowej w Kondratowicza już stoi znak zakazu, zakazu wjazdu. No i do ulicy Szkolnej dojeżdżam. Skręcam w prawo. Proszę bardzo, tutaj ta sama sytuacja. Znak droga jednokierunkowa. Tutaj również musimy się spodziewać tego, że jeszcze będą jakieś tam pojazdy ustawione w drugą stronę. Dlaczego? No dlatego, że może jeszcze w wielu miejscach nie być na przykład nakazu wjazdu w prawo, czy też zakazów skrętów i tak dalej. Mogą być pojazdy, które no, zaparkowały przed paroma dniami, tak, bo ktoś przykładowo zostawił tak samochód, wyjechał na urlop. No, sytuacje mogą być różne. Generalnie z tego, co podaje Urząd Miasta, cała ta organizacja ruchu, włącznie z wymalowaniem tych miejsc parkingowych, tak jak tutaj widzicie, czyli wychodzi na to, że one raz będą po jednej, raz po drugiej stronie, więc ta droga, ten pas ruchu nam się tak będzie wił tutaj. Ma to wszystko się zakończyć do dwudziestego czwartego, do dwudziestego czwartego czerwca, a więc do dnia, kiedy zakończy się rok szkolny w szkołach.
Wtedy też tutaj już będziemy mieli w stu procentach ruch, tak jak teraz. Co za tym idzie, oczywiście skręcam w lewo ze Szkolnej w Legionów i skręt ten wykonuję, jak widzimy, od lewej krawędzi.